Na samym starcie bardzo wam dziękuję za 84 suby. Za niedługo będziemy mieć 100. Rozumiecie? 100. Bardzo możliwe, że dobijemy 100 subów na 100 filmów. Tak. No bo mamy już 91 filmów, to będzie 92 film. Więc no. <clears throat> Wejdziemy sobie na taką grę. I naprawdę bardzo wam dziękuję, bo ja bardzo dużo pracy tym, może nie pracy, ale <clears throat> starań biorę do do tego kanału i ogólnie bardzo wam dziękuję za to wszystko, za tyle, ile zostawiacie tu subskrypcji i tak, bardzo wam dziękuję. W dzisiejszym odcinku to będzie taki, myślę, że początkowy to będzie takie jak teraz robimy, a nie wejdziemy oczywiście na samą górę tego czegoś. Sobie powchodzimy troszkę, jak gadam, to tak, bardzo wam dziękuję za to wszystko, za te wszystkie suby, jesteście kochani. I wbijajcie na kanał Lilka. Lilka na samym końcu filmiku wam go pokażę. I go subujcie, bo to moja koleżanka. O, no jednak sobie doszliśmy do samego końca. Więc subujcie ją, bo to moja koleżanka, ona nagrywa super rzeczy, tak jak ja. No po prostu, no, chociaż zobaczcie, jak wam się spodoba, to po prostu subujcie, proszę. Jak wam się, zobaczycie, jak się nazywa, to sobie zobaczycie. I możecie ją zasubować, bardzo was bym prosiła. Na kanał Lilka. Moja koleżanka czasami w sumie nagrywam z nią, kiedyś nagrywałam tak bardziej. Oj, to dziwnie brzmi. Kiedyś nagraliśmy taki jeden film, dwa filmy. No jeden taki film z Obby chyba takiego u niej. Więc możecie go sobie zobaczyć. A u mnie też jakiś z Obby nagrywaliśmy, więc... Nawet teraz wchodzimy na grę inną, sobie z tej wyjdziemy.
I uwaga, bierzemy sobie, wejdziemy sobie może na Squid Game, albo może nie, nie wiem. Piggy, o tak, wejdziemy sobie na Piggy. Ogólnie. I zrobimy taką akcję, kochani. Ja patrzyłam tam coś takie, ja sobie patrzyłam, oj, patrzyłam na taką grę i nie na grę, przepraszam, nie na grę, tylko patrzyłam sobie i patrzyłam sobie, co mam zrobić, żeby stworzyć grupę na Roblox. I to kosztuje 100 Robuxów. A ja tylu nie mam już, przepraszam, wydałam mniej. Ale zrobimy takie coś, że ja wam dam znać na moim kanale. Czekajcie i subskrybujcie. Dam wam znać na moim kanale, na jakiej grze się możemy spotkać, żeby nagrać na przykład jakiś film, żebym się z wami przywitała, żeby się spotkać, bo na przykład moja koleżanka, ta Lilka, spotkała na takiej grze swoją widzkę, serio. I więc chcę zrobić z wami taką akcję, że będziecie mogli mnie spotkać w grze oczywiście. Więc będziecie chcieli, to możecie <laughs> dam wam znać, i więc piszcie w komentarzach, możecie dawać znać, czy chcecie takie coś. Tego typu bęcy, jakieś rzeczy. Ja dam wam znać, na jakiej grze, kiedy, o której godzinie. I możecie wpisać, kiedy macie czas w ogóle. Więc no, możecie pisać. I bo tak w sumie się zastanawiałam trochę już nad tym, o nie, muszę. To jest tak wam tylko powiem, że tak, to jest najgorsze, co można było mieć. Serio, co oni tu wybrali. Już widzicie, od kilku minut już tak uciekam od nich. O nie, o nie, nie. O nie, no złapali mnie, no. O, hop. Ja chcę ją, no. Ach. Przecież byłam na niej. Dobra. I nie przedłużając, więc możemy coś takiego zrobić.
Że no będziemy czekać, że możemy się spotkać w grze. Oczywiście jako dam wam znać, na przykład będziemy mogli się spotkać na grze tego typu Benz, czyli na przykład Brookhaven, jeszcze nie wiem, ale tak, możecie szukać mnie, macie mój nick, widzieliście w sumie mój nick wcześniej chyba, albo jak nie, to wam pokażę. I możecie szukać mojego nicku właśnie tego i ten. I wtedy wam tak powiem. Wtedy będziecie mogli patrzeć, kiedy gram w co. A jak w coś będę grać, to możecie do mnie dołączyć i mnie szukać. Na przykład napisać, na przykład jak będę w Brookhaven grała, to stać pod domkiem, nie pod drzwiami, bo wtedy będę próbowała was wywalić, ale stać i napisać: hej, ja jestem twoją widzką, albo ja jestem twoim widzem i <clears throat> wtedy możecie mnie dodać do znaj i ja się zgodzę. Tylko i wtedy będziecie musieli uważać, że jak nie chcecie przegapić tego spotkania. Nie wiem, zobaczymy, ile osób, czy w ogóle jakaś osoba przyjdzie wtedy. Jak nie, to ogólnie to zrobimy sobie w inny dzień. Może nie macie czasu, zobaczymy. Więc tak, to jest taki luźniejszy odcinek. Zrobię później sobie jakiś inny. Zrobimy jeszcze inny odcinek. Kiedy to się skończy w końcu? Dobra, nieważne. Więc zobaczymy później. Więc w sumie to nie jest już jeszcze długi odcinek, to jeszcze zrobimy sobie trochę. Na pewno już nie będę w tej Piggy, to wyłączę to. Wyjdę. I <clears throat> tutaj macie mój nick. Tutaj unicorn podłoga 83830. Wszystko z małej, jak widzicie. Tutaj o, jestem ja. I no, patrzcie, o, zrobię takie coś. I hop, szukaj i wpiszę U, N, I, C, O. O, tu mam nawet unicorn podłoga 83830 wyślij. I to na pewno nie jestem ja, bo to jest unicorn podłoga 838301, czyli to jestem tu ja. I możecie zobaczyć, kiedy może w coś gram i możecie do mnie dołączać.
Nic nie mam sobie na... W ogóle XD. Możecie też mnie followować, możecie followersy dawać, jak chcecie. Jestem w ogóle w Arbuz Gang od Fireouta. Więc no. Tak. Tak. Więc to jestem ja. Możecie wpisywać Unicorn podłoga 83830. To wtedy na pewno ja wam wyskoczę. Ja nigdy nie zmieniam tych ubrań na awatarze normalnym. Więc no. Ja zawsze mam taki awatar. Te spodenki takie, ta koszuleczka, te włosy, takie kucyki, ta minka i te okulary, więc nigdy w życiu mnie z nikim nie możecie, no może nie nigdy w życiu, ale nie nie pomylicie mnie na przykład z tym typem, który się nazywa w ogóle Unicorn podłoga 838301. Bo ja się nazywam Unicorn podłoga 83830, jak widzieliście, 01. Nie wiem, może to jest jakiś widz, więc jak to jest widz, to proszę napisać widzu. Bo no tak, jak to jest widz, to proszę napisać. <laughs> Dobra, wejdziemy sobie na jakąś grę inną może. A, to Brookhaven wchodzimy. Hello, Mipes. Ja nie będę grała. A w sumie nie powiem wam, o co chodzi. Jak będziecie chcieli wiedzieć, o co chodzi, to pod koniec wam odcinka wam powiem, co macie pisać. Albo nie pod koniec, w jakichś innych momentach wam powiem, żebyście wiedzieli, żebyście się nie spodziewali. Na aktualne, teraz, tak na aktualny raz, wyglądam tak w Brookhaven. Uwaga, uwaga, tak, to ja. Więc jak będziecie widzieć, jak gram w Brookhaven, najczęściej gram z Lilką. To jak znacie Lilkę, to też możecie napisać. No. I tak. W aktualnym czasie nie przebieram, bo będę coś robić z Lilką. Bo nie, że planujemy, ale coś robimy. A w aktualnym czasie nie przebieram. W ogóle XD Brookhaven ma współpracę z Milkami. Zobaczcie co.
Serio, patrzcie, Minions. I ja mam teorię, że na przykład jak już będzie film Minionki, to zrobią nie tutaj, bo tu jest ten aktualnie puszczony film, tylko otworzą tą salę i puszczą film Minionki. Tak mam chociaż nadzieję. A jak ktoś, kto napisał do Brookhavena, żeby tak zrobił, to niech napisze. A więc tak. Albo też może być kod do... Jak będzie na przykład już film, to się pojawi na mapie kod do kina, żeby wpisać i będzie film Minionki, ale raczej nie będzie kodu, dlatego że na przykład dlatego, że tutaj są takie bardziej kody do fabuły. Ale może, nie wiem, nie wiadomo. A Brookhaven tylko te banery dodał tam ten pierwszy, że pierwszy to tam jeden, a jeszcze drugi jest tutaj. O, tutaj, jak widzicie. Więc na przedszkolu, że jak ktoś idzie oddać dziecko albo zaadoptować, albo nie wiem, <clears throat> iść tam dać dziecko, żeby się pobawiło i później wziąć z powrotem, to żeby dziecko zobaczyło ten film i powiedzieć: mamo, mamo, ja chcę iść na film Minionki. <laughs> Nie wiem, możliwe, <laughs> że to było zaplanowane. To mi teraz wpadło do głowy i to jest dziwne. A, i zobaczymy sobie, tylko o, guzik jest ciągle niezapalony. A czemu sprawdzam w ogóle? Bo w Halloween tutaj leżał zombie. Tutaj. Tutaj był. Tutaj. Jeszcze jednym miejscu był. To ja w ogóle wam pokażę sekret. Jak ktoś nie zna. Był jeszcze jednym miejscu. Tutaj był.
Patrzcie. Hop. To jest przycisk sobie, o, hop. Ziu. W ogóle XD. Tu nie ma wody, a tu się pływa. Zium. A tu jest woda i tu się nie pływa. Dziwne to. Co tu się tu pisze? A, dobra. Więc teraz trzeba, hop, który to był pokój? Ten chyba? Tak czy nie? Nie, to nie ten, to tamten. Hop. O, dobra. Hop, to ten pokój. Hop. Tak, to ten. Wow, XD. Uuu. Czytajcie sobie to, jak chcecie. Możecie zrobić screena. Ja też sobie zrobię screena. O. Wy też sobie możecie zrobić i sobie to przetłumaczyć, jak ktoś nie umie. Ej, to jest ciekawe. Dobra, zobaczymy. Dzwonię dzisiaj do Lilki. Zobaczymy. A z drugiej strony coś jest? Tu nic nie ma, tu nic. Nic. No nic. Nic nie ma. Tu. O, tu też jest. To chyba to samo. Czy to ten... To jest ten pokój w ogóle XD, jaka ja głupia. Hop, tutaj nic. Tutaj... Oj, hop. Nic. Hop, czyli tylko tutaj. To jest to samo i no. Więc zróbcie sobie jeszcze, jak jeszcze nie zrobiliście screena, proszę. Bardzo ciekawe to jest ogólnie. Wychodzimy. Hop. I w ogóle pojawiamy się wokół statku. Ej, pokażę wam sekret statku. Pokażę wam sekret statku. O, czemu ja tak pływam? Hop, tutaj wchodzicie tu. Hop, tutaj. Wchodzicie, tu jest napis, że Wolfpack tu był. <laughs> Czyli właściciel, tak prawdziwy właściciel, który stworzył tą grę Brookhaven. Czyli ten, który stworzył tą grę. Wolfpack tu był. Super, że był. No, jakby nie był, jakby go tutaj nie było, to by chyba tego nie zrobił. Tak w ogóle tego całego wszystkiego. No, więc mamy nadzieję, że jeszcze długo będzie. O, kolejna zagadka. Kolejna, nie zagadka, tylko pokażę wam kolejny sekret. Hop.
Taki bardziej chyba znający albo nieznający. Nie wiem, czy znacie to? A to jest kuchnia, czyli ogólnie tutaj jest napis Wolfpack tu był. Tutaj o. Tylko tutaj z drugiej strony. No nie wiem. Dziwne trochę. A tu jest coś? Nie ma. Dobra. I pokażę wam tam to, co tam widzieliśmy tam z pieniędzmi. To hop, jesteś w kiblu, w łazience i tu jest za prysznicem tajne przejście. Hop, hop. Tu jest bomba. Tu jest bomba, to jest bomba ogólnie to. Są pieniądze. To nie można wziąć, ale można sobie wziąć pistolety. Wszystkie, które tu są. Ja sobie wezmę ten. Widzicie? Hop. Jest tu. Hop. Jest. I hop, ten mały jest. Więc no. Takie sekrety to są ogólnie na sekrety na tym. Na jachcie. Tak wam tylko powiem. Ej, w ogóle pokażę wam jeszcze jeden sekret. Nie z jachtu, ale pokażę. Wątpię, że ktoś tego może nie znać. Ale tą kamerkę da się tutaj kliknąć. Jak sobie wejdziecie na laptopie albo na komputerze, na Robloxa i sobie klikniecie tą kamerkę, to jak znajdziecie są na tą kamerkę, to wyświetli wam się łapka, że możecie ją kliknąć. Co dalej? Wysłać serca na czacie. A wyślę serce na czacie. A wyślę. Żeby ktoś, a może ktoś pomyśleć, że jestem oderem. Dobra, wyślę serduszko takie o. Smok. I buziaczka. Żeby nikt nie myślał, że jestem oderem. O nie. Zhasztagowało, bo ten pewnie to jest tak zrobione, żeby nie oderować. Łe. Nie no, super, bo żeby ludzie nie oderowali. Nie. Oder. Oder to jest Oder. Oder ma dziecko. O mój Boże. Jak to jest ten mój fan, to sorry. Ale wątpię. Ale no w sumie za niedługo 100 osób. Ale z miliony ludzi na świecie. No, to pewnie nawet nie jest Polka.
No, nie wiem, kto to jest. Dobra, nieważne. O, policja, jest jakiś sekret nowy dla policji? Chyba nie ma nowego sekretu. Chyba znam wszystkie sekrety z policji. O! A nie, to jest cela 2, to jest cela 1. Łe, szkoda, że nie ma nowego sekretu. Może jest jakaś nowa rzecz. Zatem hop, ojdź. Hop, ach, no. O, kamery. To są, no nie wiedziałam, że to są kamery. XD. O, tutaj jest przejście. Hop, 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 hop. Tak, jak się wyjdziecie sobie, o, jestem w celi 1. Jak jesteście w celi 1, wyjdziecie sobie tutaj. Oj, no. Tylko że trzeba wyjść stąd najpierw. Ale trudniej już się stąd wychodzi niż kiedyś. To po prostu tak w ścianę róbcie. Hop. I wam się tutaj przejdzie. O, i jesteście w pomieszczeniu. Tu za tym macie kartę. No tą szafeczką. O, widzicie. Ach, oj. O, widzicie, tam takie coś niebieskie. O, i jest w sumie tak. No. Coś jeszcze? Ile już trwa odcinek? Wszystko sobie jeszcze. Ops, jeszcze chwilka. Dobra, idziemy na kolejną grę. Może. I w ogóle piszcie, czy u was jest gorąco, czy raczej tak nie. W ogóle jest no tak gorąco jest, ale teraz pada albo padał deszcz. Miała być podobno burza, ale nie ma burzy. Więc fajnie. Była taka mini burza, ale piszcie, czy u was jest zimno, czy ciepło. Ogólnie. No to dzisiaj chyba, no większość dzisiaj odcinka spędziliśmy na Brookhaven. Myślałam, że cały odcinek spędzimy na tym. Oj, wywaliłam się.
Na tych schodach myślałam, że spędzimy większość odcinka. Co? Od kiedy? Ziu, bum. O, spadłam. Murder I the game. To jest. O nie, przyniosło mnie na inną grę. Color block. Ojejku, ojejku. Winner. Ta baba. To ta baba, o tu chyba. Tak, to ty? Nie, to nie ty. A to ta tutaj. Gala, no. Ona. Dobra. Nie wiem, co wybieramy. To tylko wiem przecież. Dobra. Dobra. Brązowy, brązowy, brązowy. Dobra, mamy to. Pink, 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 pink. Jest pink? Nie, to nie jest pink. Green. Ten green to jest czy ten? To jest ten green. Dobra. Brown. To ten? Nie, to ten. Dobra, jejku, jaka ja głupia. Dobra, czarno-czerwone to jest na pewno, bo innego w sumie nie ma. Tylko ludzie są jeszcze ten. Na samej górze. O mój Boże, to ten? To ten. Green. Ciemny green czy ten? Ten. A ja już miałam stawać na tamtym. <gasps> Yellow, yellow, lu, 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 lu. Hop. Szybko, jak zdążyłam. O, red. Ten red. Du, du, du. Pał, pał. Orange, orange, gdzie jest orange? Spadłam, orange. Green. Dobra, w sumie w następnej rundce. Jak w ogóle jeszcze będę grała następną rundkę. Uwaga, uwaga, ile trwa? 3 minuty może jeszcze? Nie no. Dobra, nie, papa. <gasps> Jeszcze nie papa w sumie, ale wychodzimy z tego może.
Piszcie w ogóle w komentarzach. Jak wcześniej gadałam, że na końcu odcinka albo gdzieś wcześniej, albo żebyście po prostu oglądali, to piszcie w komentarzu lawina. Lawina. Nie wiem czemu lawina, ale uwaga, proszę, pa!